Cześć, witam Cię na moim kanale. Jest to pierwszy podcast dla tych, co lubią słuchać przede wszystkim. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz komentarz na temat tego, co tutaj wysłuchałeś bądź wysłuchałaś. Czy wszystko dobrze było słychać, czy treść była w miarę interesująca i w ogóle. Wiecie, jeśli coś było nie tak, również dajcie znać. Konstruktywna krytyka jest czasem lepsza niż pochwała. A więc tak, zacznijmy może od tego, że na pewno wiele razy zastanawiałeś się bądź wpisywałeś frazę w goglach, jak zarobić nie wychodząc z domu. I ku wielkiemu Twojemu zdziwieniu pojawiło się wiele stron internetowych, które coś takiego obiecują. Wiecie, już na samym początku stwierdzam, że szkoda Twojego czasu. Oczywiście, jeżeli jesteś wytrwały i przesiadujesz cały czas w domu i pieniądze lecą Ci z nieba, to wejdź w to. Ale nie licz na to, że zarobisz na nowe Ferrari. Wiele takich stron opiera się na wypełnianiu ankiet bądź oglądaniu reklam. A co gorsza, może spotkałeś się również z wieloma takimi wiadomościami na różnych portalach społecznościowych, takich jak Facebook, Twitter, wiecie, i tym podobnych, nie? Radzę, nie wchodź w to, ani nie kontaktuj się z tymi ludźmi. A dlaczego? Postaram Ci się to wytłumaczyć, jakby to powiedzieć, łopatologicznie. Osoba ta oferuje super inwestycje przy wkładzie na przykład stu złotych. Myślisz, że to nie jest w sumie wcale dużo, bo przecież oferują dodatkowy zarobek rzędu pięciuset bądź nawet pięciu tysięcy złotych miesięcznie. Wow! Inwest- super inwestycja, co nie? Ale wiecie, nie tak prędko. Te super inwestycje oparte są często na zasadzie piramidy finansowej i tematu kryptowalut, które niestety bardzo tracą przez związek z nimi. Co to znaczy? Wytłumaczę Wam to na takim krótkim, szybkim przykładzie. Jestem twórcą super nowoczesnej monety wirtualnej, która za rok wejdzie na giełdę kryptowalut i będzie kosztować dwieście złotych. Tak, tak będzie i koniec, upieram się tego i no i tak jest moje zdanie. Ogłaszam się, że sprzedam tą superwalutę i piszą do mnie dwie osoby. Każda z tych osób nabywa po jednej monecie, a powiedzmy, że ja sprzedaję te monety sto złotych, bo przecież ja gwarantuję, że za rok, kiedy ona wejdzie na giełdę, będzie warta dwieście i w ogóle każdy z Was już zarobi tą stówkę na samym wstępie. A wiecie, stworzenie takiej, powiedzmy, monety wirtualnej może zająć, nie wiem, kilka, może kilkadziesiąt minut i tak naprawdę nie kosztuje prawie nic. Osoby, które kupiły ode mnie tą wirtualną monetę, oczywiście są w mojej spółce, utrzymuję z nimi świetne relacje, no bo jakby inaczej, i oczywiście są u mnie w tak zwanym programie partnerskim.
Pierwsza osoba, która kupiła monetę, powiedzmy znajduje pięć kolejnych osób, które kupiły po jednej monecie. Czyli osoba, która ich namówiła, otrzymuje na przykład powiedzmy dziesięć procent każdego zamówienia, czyli przy pięciu osobach dostaje ona pięćdziesiąt złotych. Ale wiecie, bo dostaje pięćdziesiąt złotych, ale równowartość yy, w tej super nowoczesnej walucie, czyli dostała pół tej mojej super nowoczesnej waluty. Yy, Osoba ta jest szczęśliwa, że coś zarabia, wiecie, ale tak naprawdę nadal jest na wielkim minusie, bo przecież ani nie może tego sprzedać nigdzie, a zarazem pociąga za sobą inne osoby. Jedynym wygranym jestem ja, bo tak naprawdę ja zarobiłem już siedemset złotych, a tamte osoby mają tylko jakąś tam śmieszną, yy, wirtualną walutę, która będzie w ogóle mega i wie, nie wiadomo co. Ach, jeżeli na przykład nie zrozumiałeś bądź nie wiesz, o co dokładnie mi tak chodzi, proszę przesłuchaj to jeszcze raz bardzo uważnie. W sieci jest bardzo wiele oszustw tego typu i proszę, jako mój widz nie nabieraj się na coś takiego. Oczywiście nie oznacza to, że kryptowaluty są złe. Wręcz przeciwnie, uważam, że jest to bardzo dobry temat do, do inwestycji, ale przez oszustów są one odbierane bardzo źle, gdyż bardzo często opierają swoje superwaluty właśnie na królu kryptowalut, czyli bitcoinie. Opowiadają, że jego waluta będzie lepsza, szybsza i to, i tamto, że jej cena będzie taka i owaka, wiecie, no to już na samym początku widać, że coś jest nie tak. Później nagle, gdy ten super twórca ucieka, wiecie, z tymi pieniędzmi i tam ludzie są pokrzywdzeni, bo przecież oni coś płacili, nie otrzymali nic, yy, wszystko od razu leci na kryptowaluty, bo to kryptowaluty są złe, bo to się oszukuje na tym i w ogóle. A tak naprawdę można powiedzieć, że kryptowaluty z tym scamem, co ten ktoś stworzył, nie miały za bardzo do czynienia. Więc yy, <laughs> nie wiem, co mogę jeszcze o tym w sumie powiedzieć, ale uważam, że naprawdę wykorzystałem ten temat yy, odpowiednio. Jeżeli masz inne zdanie na ten temat, yy, proszę daj komentarz. Yy, jeżeli potwierdzasz yy, to, o czym ja tutaj mówiłem, również daj komentarz. I jeszcze raz chciałem zaznaczyć, że ja jestem fanem kryptowalut, ale kryptowaluty cierpią właśnie przez oszustów, a tego nie można ze sobą równać. Bardzo dziękuję za wysłuchanie mojego pierwszego podcastu na swoim kanale. Do usłyszenia i następnym razem. Trzymajcie się. Cześć.